Maryjo, niech Twoja obecność będzie naszym pokojem, a Twoje milczenie szkołą miłości. Każda rodzina potrzebuje schronienia, nie tylko dachu nad głową, ale miejsca w sercu Boga. Kiedy oddajemy nasze życie Maryi, ona prowadzi nas do Jezusa. A tam, gdzie jest Jezus, tam jest pokój, tam jest siła, tam jest nadzieja. Matko Boża, ucz nas być rodziną, która ufa, która modli się razem, przebacza razem, kocha mimo różnic, która nie ucieka przed trudnościami, ale wierzy, że wszystko można przetrwać z Tobą. Matko Boża, Wspomożycielko, powierzamy Ci nasze rodziny, nasze troski, nadzieje, radości i cierpienia. Niech Twój płaszcz ochronny otuli nas każdego dnia, a Twoje serce pełne miłości niech stanie się miejscem, w którym znajdziemy ukojenie. Napisz w komentarzu. Matko Boża, chroń moją rodzinę i daj nam pokój w sercu, abyśmy wspólnie modlili się za wszystkie rodziny, które potrzebują Bożej opieki i Twojej matczynej miłości. Matko Boża, patrzysz na nasze rodziny z czułością, jak prawdziwa matka, która zna każde serce i każdą ranę. Widzisz nasze codzienne troski, pośpiech, zmęczenie, brak słów, które budują, a czasem chłód, który wkrada się tam, gdzie kiedyś była radość.